Dzień dobry. Witam w miarę o poranku w środę. Mamy gdzieś koło godziny 9:20. Przyjechałem tutaj na to moje Szumrakowo przestawić to całe towarzystwo, podkarmić. Zobaczyć, jak to wszystko śmiga. Kury dostaną zaraz nową kwaterę. Przesuniemy dokładnie o jedną długość chicken traktora. Indyki dostały właśnie ziarno, kukurydzę, pszenicę i jęczmień. Te dojadają to, co z wczoraj zostało. Oczywiście się im dosypie też świeżej kukurydzy, śruty kukurydzianej dokładnie, takiej grubo pokruszonej. No i za chwileczkę będę informował, co tam dalej. Pierwszy chicken traktor do przeciągnięcia przygotowany. Kuraki, jak widać, takie dosyć, dosyć już spore. Jeszcze troszeczkę i nadejdzie ich czas. Dobra, przeciągamy. Drugi chicken traktor też przygotowany do przeciągnięcia. Kuraki też sobie. Tak, kuraki przeciągnięte. Chodzi o to, że to poidło postawiłem sobie na tej linii. Ma mi wyznaczać linię końcową tego kurnika. Znaczy chicken traktora. To samo to drugie było tu. Wyznacza mi koniec. Standardowo. Uciekinier. To jest dobrze przemyślana konstrukcja, bo kółka są na tyle wysokie, nie? Jak ci tam jest? Krysia? Marysia? Pozdrawiam wszystkie Krystyny i Marię. Zacząłem mówić, to jest taka szczelina. I to powoduje to, że ten kurczak, jak mu się nie chce ruszyć dupy, to się położy i ta cała konstrukcja nad nim przejedzie i nic mu nie zrobi. Temat tamtegoroczny był taki, że w ogóle zbyt ciężki był mój chicken traktor i źle przemyślany i parę kurczaków sobie najechałem. Idziemy do siostrzyczek i do braciszków. Tak. Także jak widać, kuraki jedzą. Dostały parę minut, żeby tam wyłapać te wszystkie żyjątka. Wodę dostały. Tą trawę będę musiał skosić, bo troszeczkę za wysoka jest, ale to króliki się będą cieszyć. Jadę do indyków. To tam tylko wodę im doleję. Łąka tak wygląda, jak wygląda. Trzeba ją skosić troszkę w paru miejscach. Tak samo tutaj w tych pasach pomiędzy chicken traktorami. To, co tutaj się nie dało zajechać chicken traktorem ładnie. Trzeba będzie pomyśleć, kogo tu do roboty zagonić. W sensie jakie zwierzątko, żeby pracowało na mój wspólny sukces tutaj. Razem ze zwierzętami, na nasz wspólny sukces. Życzę dużo zdrowia, do widzenia. Niech się darzy, wszystkiego najlepszego.